Brawami podziękujemy. I zanim zapowiem następny punkt y, muzyczny, to tylko przypomnę, że...
Kasiu, Kasiu, nie możemy zapomnieć o panu Zygmuncie Brewińskim i za jego arię.
No to...
Panie Zygmuncie, brawo dla pana Zygmunta. I za wykonanie oczywiście, i za talent. I oczywiście za, za odwagę. No widziałem, że porwał publiczność.
No, no więc właśnie.
Brawo, brawo. To był chyba debiut, panie Zygmuncie, co? Bo powiem szczerze, nie pamiętam pana na scenie. Brawa.
Natomiast, drodzy Państwo, jeszcze w ramach, y, powiedziałabym, kolacji i deseru mamy jeszcze gofry, na które zapraszamy, a na grillu jeszcze jest kiełbaska, kaszanka i pierogi. Także żeby nie było kolacji w domu, to zapraszamy. Tym jeszcze możecie się Państwo u nas częstować. Natomiast teraz już pomału na scenę zapraszamy panią Katarzynę Panicz ze swoim zespołem. Szalone!
Katarzyna Panicz i Szalone. I pani Maja.